Na tegorocznych targach Plastpol na stoisku firmy Reifenhauser mamy okazję porozmawiać ze znaną osobą w świecie przetwórstwa tworzyw sztucznych, panem Andrzejem Boguckim, prezesem firmy Bogucki Folie. Panie prezesie, czemu zawdzięczamy wizytę na tym stoisku?
No, dzisiaj akurat to jest dobry moment. Nasza firma podpisuje znaczącą umowę na dostawę linii Reifenhausera. To jest linia KAS do produkcji folii barierowych.
A proszę powiedzieć kilka słów o samej firmie.
Firma Bogucki istnieje na rynku polskim od 40 prawie lat. Głównym produktem naszym są folie termokurczliwe z nadrukiem i tu posiadamy około 50% rynku. 4 lata produkujemy już folie barierowe. W tym momencie zdecydowaliśmy się na zwiększenie naszej produkcji. To zwiększenie to około 1000 ton folii barierowej miesięcznie.
Wróćmy jeszcze do powodu waszej wizyty na tym stoisku. Proszę powiedzieć, dlaczego wybraliście akurat tę firmę?
Ja śmieję się z tego, ponieważ, znaczy śmieję się ze sposobu, w jaki dokonaliśmy wyboru, ponieważ dla mnie te trzy rzeczy, o których zawsze wspominam na spotkaniach, to jest energooszczędność tej linii, jej parametry, powiedzmy, ekologiczne, czyli produkcja jak najmniejszej ilości odpadu, no i oczywiście cena, która jest niestety największa, ale jest to linia naprawdę chyba najbardziej zaawansowana, jeżeli chodzi o technologię produkcji folii barierowej. W tej chwili produkujemy około 3000 ton folii miesięcznie, z czego 700-800 ton folii barierowej. Jeżeli chodzi o folie barierowe, no to te 1000 ton znacząco zwiększy naszą podaż na rynku, nie tylko polskim, myślimy też o rynkach wschodnich. Mówimy tutaj o Ukrainie, która w tej chwili ma duże problemy z pozyskaniem folii barierowej. Chcemy z nimi współpracować. W tej chwili ten rynek ukraiński jest dla nas bardzo interesujący, pomimo wojny. Sprzedajemy tam dosyć znaczące ilości, ale myślimy też o rynkach na przykład południowych, czyli Chorwacja, Bułgaria, Rumunia i to jest celem naszej inwestycji.
Przemysł oczywiście działa w warunkach, jakie narzuca na niego rynek. Dzisiaj mówimy o wojnie na Ukrainie, całkiem niedawno mówiliśmy o pandemii. A proszę powiedzieć, może takie troszeczkę przewrotne pytanie. Jeżeli postanowiliście podjąć tak wielką inwestycję, to oznacza, że ten czas covidowy nie był dla was aż tak zły.
No, ma pan rację. Ten czas covidowy był wręcz dla nas jakimś rzeczywiście dosyć dużym przyrostem sprzedaży i przyznam się uczciwie, że też nie spodziewaliśmy się, że w czasie pandemii będziemy mieli tak znaczące wzrosty sprzedaży.
No to ostatnie pytanie, jakie są najbliższe plany firmy?
No, za rok dostajemy linię Reifenhausera. Dalej zobaczymy, ponieważ nie wiemy, jak będzie się rozwijała sytuacja na rynku. Na pewno będziemy chcieli pójść w kierunku folii barierowych, no ale oczywiście czas pokaże, co będzie naszym przedmiotem dalszych inwestycji.
Dziękuję bardzo za rozmowę. It's normal the Reifenhauser company is present in Targi Kielce, in Plastpol, but I didn't expect you personally. What is the purpose of your visit? Or maybe you think the Polish market is more and more important for your company.
There are, simply speaking, three reasons. First of all, I love to come to Poland. Second reason, there was a very good reason because we made a very nice contract. And today we had a little signing ceremony. And it's important to do things like this. And third is the Polish market is a very important market. And how I see the market chances and the market growth is very, very good. This has to do once with the strength of the Polish market. You did hear some very good investments. And second, there is a weakness of important markets around. And I have to admit, it's especially Germany, because the energy situation in Germany is very, very bad. So our customers who do extrusion technologies, they really are suffering. So I'm sure in this year, the Polish producers have good chances to make much better business in Germany than before. So, and this then will reflect into new investments here in Poland. So it's an important market for us. So that's the reason why I'm here.
Thank you for your words about the Polish market. I think, I'm sure it is objective opinion, but you mentioned about the contract. Can you describe the few details about this contract?
It's a cast film line with 11 extruders, 10 layers. Is latest technology, is latest state of the art. And the company is called Bogucki. They really choose the best. The best in quality for the product and lowest energy consumption. And this line will be for many, many years be state of the art and fulfill any requirement that the market will ask from this customer.
Pani Katarzyna Kur z firmy Bogucki Folie jest odpowiedzialna od strony technologicznej za najnowszą inwestycję w firmie. Proszę powiedzieć kilka szczegółów technicznych, zdradzić, o ile jest to możliwe, na temat tego kontraktu.
Jak najbardziej w związku z tym, że dostarczamy już folię na rynek świeżych produktów spożywczych. Tak najbardziej mogę zdradzić, że jest to folia wysoko i średnio barierowa. Produkcja na tej maszynie będzie odbywała się z użyciem 11 ekstruderów. Będzie to 11-warstwowa folia, taka sama jak dotąd produkowana na maszynie konkurencyjnej. Co do jeszcze zastosowania tej folii, będzie ona przedłużała żywotność produktów, świeżych produktów w sklepach. I tutaj jest duże zapotrzebowanie na zarówno naszym rynku polskim, wschodnim, ale też zachodnioeuropejskim. Także planujemy podtrzymać nasz obecny rynek, a przy zakupie drugiej linii do produkcji folii wylewanej cast zwiększymy również możliwość pozyskiwania nowych klientów na zagranicznych rynkach.